On jest jednym z niewielu prezydentów, którzy kończą wojny, nie zaczynają.
Czekaliśmy na niego. Wszyscy żeśmy czekali. Cieszymy się bardzo.
Przede wszystkim życzę im powodzenia. Myślę, że jest nieprzewidywalny.
Najważniejsze to jest, co zrobi z tematem Ukrainy.
Opinię mam taką, że to dla mnie jest taki koleś z komiksu.
Możemy się bardzo zawieść na prezydencie Trumpie.
Polacy są raczej optymistami, jeżeli chodzi o ocenę wpływu prezydentury Donalda Trumpa na bezpieczeństwo Polski. Tak wynika z najnowszego sondażu United Surveys dla Wirtualnej Polski. Sprawdźmy więc, co mówi warszawska ulica dzień po zaprzysiężeniu Donalda Trumpa na 47. prezydenta Stanów Zjednoczonych.
Na pewno wpłynie na nas wszystkich. Czekaliśmy na niego. Wszyscy żeśmy czekali. Cieszymy się bardzo.
Dla mnie uważam, że nie ma znaczenia. Nie nasz prezydent jest.
Proszę pana, nie wiem, jak to wpłynie, ale nie popieram tego pana zupełnie.
Na pewno lepiej dla Polski.
A na nasze bezpieczeństwo?
Na pewno też.
Prawdopodobnie, jeżeli chodzi o gospodarkę, no może być ciężko. A bezpieczeństwo też może być ciężko.
Powinno dobrze wpłynąć. Oby nie źle.
No ja myślę, że jest okej, w porządku. Ja trzymałem za nim. Wiecie, myślałem, że on jest jednym z niewielu prezydentów, którzy kończą wojny, nie zaczynają. Także tu myślę jest w porządku, jest przedsiębiorcą, jest biznesmenem. Myślę, że dla nas, dla kraju, dla Europy i dla świata to będzie lepiej.
To zależy, co postanowi w sprawie wojny z Rosją i Ukrainy.
Twierdził, że szybko zakończy ten konflikt.
Chciałabym.
Jego poglądy są mnie bliższe. Nie jestem o lewicowych poglądach, więc jego poglądy mi są bliższe.
Przede wszystkim życzę im powodzenia. Myślę, że jest nieprzewidywalny. Jak może wpłynąć? To już widać, jak wpłynęło. Dolar zdrożał. Czyli obstawiają, że Ameryka będzie raczej zapatrzona w siebie. A ja myślę, że to jest impuls dla Europy, żeby się bardziej jednoczyła. Jeżeli nie zrobi tego, to będzie bieda.
Najważniejsze to jest, co zrobi z tematem Ukrainy, bo jeżeli zmusi Ukraińców do oddania części terytorium Putinowi, to może być to znaczny problem. Natomiast jeżeli wymusi w miarę uczciwe warunki pokoju, to wtedy będzie to w porządku.
Donald Trump zapowiadał, że skończy konflikt w 24 godziny, teraz mówi, że w kilka miesięcy.
To już nie, to już zmiękno. A jeszcze jak tego pajaca wziął do siebie, to już w ogóle.
O kim pan mówi?
No ten to do pomocy mu będzie ten, jak to się mówi, ten bogacz, to tam Tak, tak.
Elon Musk.
O no właśnie, no. Także, że to nie bardzo, jakby jeszcze bez niego to prędzej jakaś szansa większa. Ale on będzie mieszał w głowie.
Co chce Trump?
No, powiedział, że skończy wojnę na Ukrainie w 24 godziny.
Skończy wojnę za 24 godziny? Oj nie, to nie może takiego być. Nie.
Opinię mam taką, że to dla mnie jest taki koleś z komiksu wycięty, <laughs> jakiś nieciekawy osobnik. Prostak, prostactwo.
Znaczy wpłynie na pewno, no. Obawiam się troszkę tych wpływów natowskich, no powiedzmy, żeby tam nie wywinął jakiegoś numeru, ale większych obaw nie mam.
A kwestia wojny w Ukrainie?
Myślę, że zostanie w jakiś sposób rozwiązana przez ten układ Trump-Putin.
Ja bym proponował zająć się niezależnością Polski od wpływów zachodnich mocarstw, a także Stanów Zjednoczonych. Możemy się bardzo zawieść na prezydencie Trumpie, ponieważ swoje <clears throat> cele umieścił raczej w Ameryce.
Donald Trump zapowiada też największą akcję deportacji ze Stanów Zjednoczonych. Chce usunąć imigrantów. Na pewno w tej grupie znajdą się też Polacy.
Na pewno tak. Przypuszczam, że już są sygnały z Ministerstwa Spraw Zagranicznych, żeby jednak ci, co są nielegalnie, zaczęli opuszczać Stany.
Ale będą to też Polacy w Stanach, którzy będą musieli wrócić.
No to już gorzej chyba dla nich.
No to wrócą. <laughs> Nie ma żadnego znaczenia. Uważam, że po co tam wyjeżdżali? Tu jest lepiej. <laughs> A zwłaszcza za tych rządów teraz.
No cóż, jeżeli ktoś jest nielegalnie w jakimś kraju i łamie prawo, no to my też sobie tego nie życzymy, żeby tak było. Sądzę, że robi dobrze.
Uważam, że powinni tak zrobić. Oczywiście powinno być jakieś prawo, obowiązywać wszystkie. U nas to samo powinniśmy zrobić.
To podobnie było jak swego czasu Anglicy zrobili, nie? To jest na podobnej zasadzie. Tylko z tym, no to się po pewnym czasie to obróci się przeciwko nim. Bo się okaże, że nie będą mieli siły roboczej.
Problem nielegalnych imigrantów, którzy przebywają w poszczególnych krajach, między innymi w Stanach Zjednoczonych, to jest problem dosyć istotny, bo jeżeli oni przebywają licząc na socjal, to wtedy jest to problem. Jeżeli pracują normalnie, płacą podatki, to wtedy powinni być zaakceptowani przez społeczeństwo.
Pytam, bo Polonia jest trochę zawiedziona tymi decyzjami, ponieważ wielu Polaków przebywa tam od wielu lat, natomiast no nie wszystkie pewnie formalności mają załatwione.
No, na pewno część Polaków będzie musiała wrócić po prostu do kraju.
No ja jestem w ogóle przeciwna emigracji, no i ma jak w własnym kraju mieszkać.
A ten ewentualny powrót Polaków do kraju? Trochę Polonia jest zawiedziona tą deklaracją.
No zawiedziona, no ale myślę, że każdy też powinien pilnować swoich spraw, tak.
Więc tutaj no, nie ma się co dziwić. My też patrzymy, żeby było to zgodnie z prawem, przebywanie na naszym terenie.
Jeżeli są nielegalnie, to prawdopodobnie tak. No, taki ma zamiar.
Dobra decyzja?
Wie pan, trudno powiedzieć. No, imigranci stanowią problem. U nas też, prawda, w Europie. Jeżeli to dotyczy ludzi pracujących, znaczy będących tam nielegalnie, no pewnie dobra.
Bo jeśli są nielegalnie, nie mają, jak gdyby nie spełnili formalnych warunków, żeby być i przebywać w danym kraju, ja migrantów po części nazywam najeźdźcami, wie pan. To, że Europa i Polska i świat pozwala się najeżdżać, po co są granice na granicy kraju? Chyba po to, żeby w jakiś sposób, po co człowiek zamyka drzwi w domu albo robi ogrodzenie dookoła swojej posesji? Wydaje mi się po to, żeby kontrolować to, co się dzieje u niego w mieszkaniu, u niego w domu, czy na jego posesji. I to samo w kraju. Więc wie pan, no niestety, ja rozumiem, że za chlebem, dla lepszego życia i tak dalej, każdy ma prawo się przemieszczać, ale to musi być formalnie dopracowane i, że tak powiem, legalnie wszystko musi być, dokumenty formalności muszą być spełnione. To nie może być tak, że nagle, nie wiem, 10 milionów czy Ukraińców, czy Libia, czy Syria, obojętnie kto, że do nas wjeżdża, wie pan. Ktoś musi tym ludziom, szczególnie no, nie mniejsze już nasz klimat, gdzie wiadomo, trzeba dać dach nad głową, jakąś pracę. No oni jak przyjeżdżają po socjal, żeby go brać, tak jak Szwecja zrobiła błąd i kiedyś była świetna, bogata i tak dalej, a w tej chwili jest u nich bardzo źle, no to wystrzegajmy się, żeby tego nie było u nas.
Dobra decyzja, bo Polonia jest trochę zawiedziona.
Wydaje mi się, że no, powinien być jakiś porządek emigracyjny, także no, jestem za tym, żeby jak najbardziej Polacy tam zostali i uzyskali prawo pobytu, ale no, sytuacja jest taka, jaka jest. No, to samo jest i u nas. Także odnoszę się, porównując do naszego kraju, też nie chciałbym tych nielegalnych tutaj imigrantów w Polsce.